Hearts are breaking. Big
Siemka, z tej strony ProSouth, witam was w kolejnym odcinku z Batman Arkham Origins. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie chyba symbole Anarchiego? Chyba. Albo dzielnicę Brylantów, nie pamiętam, naprawdę. Dawno nie nagrywałem Batmana, teraz muszę się strasznie śpieszyć z Batman Arkham Origins, ponieważ czeka mnie seria. Będę nagrywać ją od razu premierowo. Ta gra wychodzi 25 marca, możecie sobie wygooglować, co to może być. Ja na razie pozostawię to w tajemnicy. No i w tym odcinku zajmiemy się Coventry. Jeszcze trzeba sobie przypomnieć, że nie tylko Coventry i most Pioneers Bridge mamy do zrobienia, mamy również jeszcze do pokonania Człowieka Zagadkę. No i oczywiście mamy jeszcze do zrobienia dodatek DLC do Batman Arkham Origins pod tytułem Cold Cold Heart. Jest to dodatek związany z Misterem Freezem. No, tak więc to nie jest nasza jedyna rzecz, którą musimy aktualnie zrobić. Ale ja to Coventry tak mniej więcej kojarzę, ale czy to się wtedy nazywało Coventry, to nawet nie pamiętam, szczerze mówiąc. Co jest? Okej, tak poszło. Dobra, przekaźnik sieciowy teraz, bo mamy tutaj bliziutko. Teraz będziemy mieli poziom, by the way. What? Dobra.
Attention all units, we need everyone on assignment. No 1010s until further notice.
Okej, to nie jest to, co chciałem zdobyć.
Bat showed up!
O, mamy kolejny przekaźnik sieciowy i tutaj zaraz obok pakiet danych. Wystarczy tutaj zhakować deszyfratorem.
Why won't he come down?
Prawda wyjdzie. Dobra.
I got all the time in the world. Down that surprise. Sounds like a fight. Let's check it out. Find this keeper.
Dobra, fajnie. No i mamy następny poziom. Dobra, bierzemy ostatnią tą modyfikację. No i ukończono, fajnie. Ale coś mi się wydaje, że nie zbierzemy wszystkich umiejętności. Patrzcie, tutaj było. Nie wierzę. Dobra, robmy już to Coventry, bo nie ma czasu. Ja boję się ogólnie, że nie zdążę z tą preorderową serią, bo później będzie jeszcze kolejna seria, ale to już wejdzie chyba na miejsce... Na czyje miejsce to wejdzie? No i fajnie. No kurde, no. Czekajcie, chyba mam pomysł. Dobra, udało się. Super. I mam nadzieję, że to nie jest nic koło Pioneers Bridge. Ale nie, to jest dalej ten... A nie, Boże. Myślałem, że ja odszedłem w totalnie inną stronę. Ja już totalnie nie myślę, przepraszam was za to bardzo. Ale no. No, zesrajcie się. Srajcie po gaciach.
Can only hide in there so long.
No i chyba i tak będę musiał zejść na dół.
Want some of this? Tee him up?
Dobra. Eliminacja, frajerze.
Oh, great.
Dobra. S. No tutaj nie było ten... Nie było wyjścia. Dobra. Lecimy po kolejne.
The Joker's gonna stick around after tonight? They got the guy locked up, so yeah, I figure he's gonna be here for a long time. Oh, come on. You and I both know that no one here stays behind bars for long. So I guess what I'm asking is, once he's out, you think he's gonna stay? Probably. Sounds like he's got unfinished business with the Bat. I don't think Sionis and Cobblepot are gonna like that. They got a nice thing going. Don't need some third guy messing up their system. We could be looking at a turf war then. Just what we need.
Okej, to jest po prostu pakiet danych tutaj.
Available units, stand by for status update on potential assignment.
Dobra. Fajnie. Mamy przekaźnik sieciowy.
Damn
Dobra.
stupid storm!
Czy ja wlazłem do Lacey Towers? Tak, wlazłem do Lacey Towers. I w sumie spoko. Dobra, spoko. Dobra. Mamy pakiet danych, taki samotny. I to był jeden jedyny w Lacey Towers. Pakiet danych. Dobra. Zamieszanie. Dobra, super. Jeszcze przekaźnik sieciowy. Dobra.
Available units, call in status. Possible assignment incoming.
Dobra. O Jesus, mać. Gdzie to jest do cholery jasnej? Aha. Dobra, super. Okej. A, dobra. Boże, ale to było proste. Super. Dobra, RKO, szmato.
What's he doing here?
Ło, matko! Dobra, nieważne.
Let's get a piece of action. Where's this thing? Tell me what you want.
I want your ass. No wespniesz się, co on robi? Dobra. Link z danymi o wymuszeniach 13. Dobra, to trzeba podładować. Dawno tego nie robiliśmy w sumie. Dobra. No i fajnie. Mamy ostatni przekaźnik sieciowy za nami. To ostatni w grze, by the way.
Wróć do kwatery głównej Enigmy, aby wyłączyć jego serwer. Patrzcie, czyli chyba nie trzeba było też pakietów danych brać, jakby się chciało zrobić misję z Enigmą. Klub nocny My Alibi. Dobra, czekajcie, najpierw sobie zrobimy pakiecik.
Are you kidding me? That's the bat! Not so are you?
No, co wy się wpieprzacie?
I got a clean shot. Come on, let's get out, Pete. Forget about me, please.
Dobra.
I need any unassigned unit for special assignment. Stand by.
Cały czas te przestępstwa w toku, nie wiem po co one w ogóle są tutaj. Nic to praktycznie nie daje. Dobra, tu jest chyba wejście do tego My Alibi. Alberto Falcone. Gdzie jest ten Alberto Falcone?
Tu jest.
Hello? Who is this?
A friend of the family.
Sionis. What do you want?
Just a social call. Reaching out to the community, you might say.
Go on.
Your father and I did not always see eye to eye, but we had much in common. Common interests, common traditions.
I can't really speak for my father or the family.
That's not how you made it sound at Cucinotta the other night.
How did you know I was...
Relax, Alberto. There's nothing like good food and wine to loosen the tongue, am I right? But next time you want to discuss your future, do it somewhere more private. And I own just the place.
Dobra. Jakoś tak na moje prawo powinno być. Final offer, wejście do teatru. Dobra, fajen. Dobra. Został nam ostatni pakiet danych Enigmy w Coventry. To jest dalej Coventry.
Trofeum postaci odblokowane. Komisarz Loeb. Odblokowano plik z danymi o wymuszeniach dla komisarza Loeba. Kurde, już trzecie.
What do you want me to do? Hold your hand?
This bat guy's got some of my men really spooked. Some of them are even calling in sick.
Then fire their asses. I don't have time for fence-sitters. Soon I'll have all of City Hall in my pocket, and I'm not about to lose it over some cold feet.
So what should I do about it?
Cement shoes? You figure it out.
Commissioner Loeb.
Yes?
Warden Joseph on the line.
Dobra. Więc słuchajcie. Wszystkie pakiety danych Enigmy oraz przekaźniki sieciowe w Coventry zostały zrobione. Został nam tylko most Pioneers Bridge w Gotham. No i jeszcze rozprawienie się z Enigmą. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Batman Arkham Origins.